Dzień dobry. W końcu musiałem się za to zabrać i skupić się na jednym konkretnym zegarku z tych wszystkich, które w kolejce czekają na to, żeby coś o nich powiedzieć, a ta kolejka się jeszcze zwiększyła. Ale dzisiaj, tak jak zapowiedziałem w poprzednim vlogowym wpisie, chciałbym skupić się na Breitlingu. Na Breitlingu, konkretnie Colcie w wersji GMT z 2009 roku, bo taki zegarek dodałem do swojej kolekcji. Czemu Breitling? Jak to się stało i w ogóle co mnie tak jakoś tchnęło? Przyznam się szczerze, że jeszcze tak z półtorej roku, 2 lata temu patrzyłem na zegarki Breitlinga, na tą ich charakterystyczną wizję, na to ichniejsze DNA, jeżeli chodzi o design, o kształt i o pomysł. Dość takim zdziwionym okiem zastanawiałem się, o co tutaj chodzi. Wszystko to jednak działo się, dopóki nie miałem możliwości pierwszy raz osobiście z Breitlingiem się spotkać. Był to jeden z regata timerów od naszego znajomego i wtedy zobaczyłem, że w tym coś jest. Mają Breitlingi w sobie coś takiego, w większości przynajmniej tych klasycznych modeli, że wiem, że to jest Breitling. W Navitimerze, w takim kolcie, szewrony na bezelu, dość taki niedyskretny design tarcz i generalnie takie podejście. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, Breitling jako firma to też firma, która związana jest z chronografami i z lotnictwem przez bardzo długą historię swoją. Te aspekty przekonały mnie do tego, że Breitling to jest bardzo ciekawy wybór, coś, co kiedyś chciałbym mieć. I to kiedyś pojawiło się bardzo znienacka, bo po prostu pewnego razu zauważyłem, że jeden z internetowych, zegarkowych znajomych wystawił na sprzedaż takiego Breitlinga, a może nawet nie tyle jeszcze wystawił, co w jednym z wątków zapowiedział taką możliwość. Od słowa do słowa, rekalkulując budżety, zastanawiając się, co musiałoby znaleźć nowy dom, żeby mogło się to udać, stało się. Breitling jest u mnie. I dopóki go nie wyjąłem z pudełka, kiedy odebrałem paczkę, to tak do końca nie byłem pewien, czy zrobiłem dobrze, ponieważ za tego Breitlinga musiałem poświęcić Christophera Warda GMT. A to był zegarek, który był bliski zegarkowi prawie że, może nie idealnemu, ale takiemu doskonałemu rozwiązaniu na prawie że każdą okazję. Dotarł do mnie ten Breitling, wylądował u mnie, no i musiał sprostać jak gdyby pewnemu standardowi, który wyznaczyła u mnie już Omega Speedmaster, jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenie. Omega to jest dla mnie bardzo ważny zegarek, już dużo o nim mówiłem, także to nie tylko sam zegarek, ale cała historia i takie moje podejście dużo bardziej osobiste do tego całego tematu. A Breitling? A Breitling nie niósł i nie niesie ze sobą aż takiego bagażu emocjonalnego, jeżeli o mnie chodzi, ale start, że tak powiem, miał zaskakująco dobry. Przede wszystkim Wizualnie, mimo tego, że powinno tu nic nie działać, że to powinno być troszeczkę jak taki zegarek z odpustu, z wszystkim nabździonym na lewo i prawo, to jest zrobione w taki sposób, że działa. Na ręce jest wręcz niemiłosiernie wygodny. Mimo tego, że na tarczy dzieje się dużo, to jest super, super czytelny i przyznam się szczerze, że nie miałem jeszcze w rękach, nie miałem okazji obcować z zegarkiem, który miałby lepszy antyrefleks niż ten Breitling. Tarcza jest czarna, a gdy zobaczy odrobinę światła, którą trzeba walczyć, żeby była czytelna, robi to super. Jedyne, co się dzieje, to zyskuje ona wtedy niebieski kolor. Całość, jeżeli o mnie chodzi, to urzekła mnie do tego stopnia, że praktycznie rzecz biorąc, ten taki pierwszy honeymoon wypadł na korzyść Breitlinga nawet w porównaniu z Omegą. A to mnie zdrowo zaskoczyło. Porwał mnie, jeżeli chodzi o wartość początkową. Spodobała mi się bransoleta, co do której nie byłem przekonany, bo ma też swój specyficzny sznyt. Lubi paski, choć to też swoiste zaskoczenie, bo jego tarcza nie jest aż tak prosta, jego cała forma nie jest aż tak prosta, żeby przez tą prostotę był bardzo uniwersalny. A podoba mi się praktycznie na każdym pasku. Do tego stopnia, że tak jak już wspominałem ostatnio, kupiłem sobie oryginalną gumę Breitlinga, żeby nosić go też na gumie. Z tych wszystkich rzeczy to ta guma, szczerze powiem, chyba jest najmniejszym efektem wow albo robi najmniej spektakularne wrażenie, bo po prostu mimo tego, że jest jakościowa, to na moim 17-centymetrowym nadgarstku jakoś tak nie do końca wygodnie się układa. Nie jest wystarczająco miękka, żeby go objąć w jakiś taki mega wygodny sposób, a jednocześnie nie jest na tyle sztywna, żeby sama kształtowała jakiś wygodny, wygodny obrys. Ale to mniejsza z tym. Generalnie mam z nim tyle frajdy, że trudno mi to opisać. Żeby go pokazać w szczegółach, myślę, że warto wskoczyć do naszego zegarkowego studia, bo tam to będzie po prostu lepiej widać. Pilot. Co prawda ze mnie żaden, ale lecimy. Tak jak powiedziałem, ten Breitling zaskoczył mnie mocno. Mam go teraz na pasku skórzanym, który oryginalnie towarzyszył Speedmasterowi. I tak jak Speedmaster bardzo fajnie lubi się z paskami, tak ten Breitling trochę dla mnie wbrew pozorom z paskami też się lubi. Jak powiedziałem, wyrosłem z tego podejścia, że wydawało mi się to wszystko nieco przesadzone, ale przy osobistym i bliższym poznaniu zmieniło się moje zdanie i doceniam te wszystkie małe jego szczegóły, takie breitlingowe, takie niepowtarzalne i takie właściwe właśnie dla niego, dla tej marki. Dla mnie jednak Gwiazdą tego show jest tarcza. Tarcza i to, co ją zakrywa, czyli szkiełko szafirowe z niesamowitym wręcz antyrefleksem. To na pewno najlepszy antyrefleks, z jakim miałem do czynienia w zegarkach, które kiedykolwiek posiadałem. I niewykluczone, że najlepszy, jaki miałem okazję oglądać we wszystkich zegarkach, które wpadły w moje ręce. Tak jak już wspomniałem, zmienia on właściwie odbiór tej tarczy z całkowicie czarnej, tudzież głęboko szarej, z fajnym koncentrycznym szlifem, na właściwie niebieską. Poza tym, choć na tarczy dzieje się wyjątkowo dużo, to ta mnogość indeksów, mnogość naniesionych rzeczy, okienko, daty z ramką i to wszystko jakoś działa spójnie, przynajmniej w moich oczach. Polerowane indeksy godzinowe właściwie działają tak fantastycznie, że choć kilka fotonów w ciemności, które je spotyka, sprawia, że od razu możemy odczytać, która jest godzina. Praktycznie rzecz biorąc, niepotrzebna byłaby luma. Ale luma też jest. Jeżeli jesteśmy już przy detalach, to muszę powiedzieć tak klasycznie dla mnie, że działanie koronki jest jak najbardziej ok. Być może to nie jest nic rewolucyjnego, ale robi to, co powinna. Zakręca się bardzo precyzyjnie, nie ma żadnego problemu z gwintem. No i jest sygnowana logo Breitlinga, a właściwie literą B z napisu z loga Breitlinga. To bardzo fajny akcent, bardzo go lubię i mnie to cieszy. Bardzo istotnym czynnikiem DNA tej marki, tych zegarków Breitlingowych jest specyficzne podejście do bezela. Do bezela, który działa bardzo fajnie, praktycznie nie ma żadnego luzu, trafia tam, gdzie powinien trafiać, a jednocześnie ma swój własny charakter przez te szewrony, które umieszczone są na godzinie 12, godzinie 3, 9 i 6. Takie to fajne. Tak jak już wspomniałem, może to się wydawać nieco przesadne i ja też na początku miałem takie właśnie opinie i takie właśnie patrzenie, ale jakoś zmieniłem zdanie. Dekiel jest płaski, niewyszukany. Przywołuje dość dużo informacji a propos samego zegarka, jego model, opis, że jest to zegarek z certyfikacją chronometru. Generalnie rzecz biorąc, wszystko, co powinno być. Werk, na którym stoi ten zegarek, nazywany jest bodajże B52 przez Breitlinga, ale jest to ichniejsza, podobno zmodyfikowana, ale wersja ETY z serii 2900. Czy jest zmodyfikowana, to nie wiem, na pewno jest regulowana, żeby spełniała specyfikację chronometryczną COSC i ta sztuka trzyma się całkiem spoko, bo według moich, co prawda nie jakichś mega precyzyjnych pomiarów, wydaje się pracować z odchyłką minus 1,8 sekundy na dobę. To chyba jeden z najlepszych wyników wśród wszystkich zegarków, jakie miałem, a przynajmniej tych, które nie są kwarcowe.
Wspomniałem też o tym, że charakterystyczna jest Breitlingowa bransoleta. No, charakterystyczna przede wszystkim tym, że ma swój skośne cięcie, to swoje skośne cięcie ogniw, które nie jest takie oczywiste i rzadko spotykane. Jest ona przez to bardzo, bardzo wygodna i generalnie robi robotę. Klamra, no to fajnie wykonana klamra, ale bez jakichś szczególnych cech, feature'ów i innych takich. Od mikroregulacja klasyczna, przez piny, skracanie poprzez zakręcane śruby, które mają swoje zalety i wady. Działa. Myślę, że warto zerknąć, jak będzie wyglądał na bransolecie. Na bransolecie mi bardzo się podoba, chociaż ze względu na to, że jest w pełni polerowana, no ma dużego bling-blinga i widać go z daleka. Generalnie rzecz biorąc, właściwie rzecz ujmując, nie mogę się do tego zegarka do niczego przyczepić. Na mojej 17-centymetrowej ręce jego 41 mm bez koronki, stosunkowo niska wysokość, wysoka wodoszczelność sprawia, że mógłby być to zegarek podobnie jak mój poprzedni GMT, czyli Krzysztof Ward, do wszystkiego. I muszę się też przyznać, że noszenie go na co dzień sprawia mi ogromną frajdę. A dodatkowo, w porównaniu na przykład z Moonwatchem, ma tą taką większą elastyczność techniczną w postaci szafirów, w postaci wodoodporności, co sprawia, że potencjalnie zniesie więcej podczas normalnego użytkowania. A to też fajny aspekt. Generalnie jestem nim zachwycony. Tak chyba być nie powinno, no bo to dość specyficzny zegarek, który jeszcze niedawno jakoś mnie do siebie nie przekonywał, a teraz daje mi najwięcej frajdy. Nie niesie takiego ładunku emocjonalnego jak Omega, ale też ma swoją historię, marka szczególnie, i robi swoje. Dyskutowałem tutaj w vlogach i ostatnio pokazywałem też na Czasoholikach koncepcję tych kolekcji moich sześcio, tudzież w porywach ośmiozegarkowych, ale przyznam się szczerze, że z tym tutaj kolegą to gdybym miał złożyć coś jak trojka w zaprzęgu, to byłaby chyba to ta trójka, bo uniwersalnością i możliwościami technicznymi, a także tym, do czego można te zegarki zastosować, chyba sprawdziłyby się rewelacyjnie. A ten Colt Breitlinga ma w tym swój duży udział.
I takie to jest to moje spotkanie z Breitlingiem. Nie takie oczywiste i nader zaskakujące. Naprawdę namieszał mi ten zegarek, bo nie sądziłem, że może sprawić mi tyle frajdy. Co więcej, miałem okazję pokazywać go też Mr. J i jego wrażenie z podobnym podejściem, że Breitling to nie ta bajka, to nie ten klimat, też było zaskakująco pozytywne. To jest w ogóle fajna sprawa. Fajne jest to, że jest to marka, która ma takie modele i to ma ich dużo, bo i to cała seria, która używa szewronowych bezeli, jak i Navitimer, tam są po prostu nieprzebrane zasoby własnego DNA, takiej własnej tożsamości. Nie mylisz Breitlinga, gdy go widzisz z czymś innym. Nie udaje generalnie rzecz biorąc czegoś, co jest w miarę oklepane, uniwersalne i żeby było takie, żeby podoba się wszystkim. Nie. Robią coś swojego w dużej mierze i to mi się bardzo podoba, to mi bardzo imponuje. Także jestem nim zachwycony. Na koniec dnia ciągle nieco żałując, że pozbyłem się Christophera Warda GMT, bo to był naprawdę świetny zegarek. Może mi się to kiedyś jeszcze uda odkręcić jakoś. To jestem zadowolony, szczęśliwy i latam nomen omen sobie z Breitlingiem. To tyle tych przemyśleń na temat tego zegarka. Dziękuję i do zobaczenia.